Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Bartez, a przed nami kolejny odcinek z grą Serial Cleaner. Gra bardzo dobrze znana na moim kanale, kto tutaj wpada, to wie, o czym mowa. Jeżeli jeszcze nie wiesz, to serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz dodania łapki w górę. Dzięki wielkie, zapraszam do odcinka. Mamy zlecenia fabularne, przed nami dziewiąte zlecenie Disco Fever, czyli gorączka disco. Okej. Czyściciel niezadowolony ze współpracy z nowym klientem wraca do poprzednich zleceniodawców. Jednak nie oznacza to wcale końca jego problemów. Zobaczymy, co tym razem wymyślą nasi tutaj zleceniodawcy. Obiekty generujące hałas różnią się zasięgiem i długością trwania wytwarzanego dźwięku. Okej, coś nowego. No dobrze. Jesień siedem cztery. Równia pochylnia. Okej, jest i nasza chatka. Zobaczmy, co dzisiaj leci w telewizjerze. Wszyscy zadają sobie to samo pytanie, kim jest Echo? No tak, to wie, wiecie, pamiętacie z poprzedniego odcinka. Okej, kto nie pamięta, zachęcam do obejrzenia. Radio. Muzyka disco porwała cały kraj i cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Osobiście wątpię, aby zyskała wielką popularność, no chyba że zrobią o niej film. Okej. Co tam mama robi? Po drodze, po drodze jeszcze gazetka. Łomot w dżungli już dziś. <laughs> Muszę obstawić tę walkę. Nie mam wątpliwości, kto wygra. No i mamunio, co tutaj mamuniu robisz? Co ty, sikasz do kwiatka? Jesteś jakaś spięta, kochanie. Wszystko w porządku? Jesteś jakiś spięty, kochanie. Wszystko w porządku? Chodzi o jednego z moich klientów. Nie przejmuj się, mamuniu. To nic takiego. No pewnie, że tak. Może zrobię ci kubek gorącego kakała. <laughs> Brzmi świetnie, mamo, ale odłóżmy to kakao na później, ok? Pewnie, że tak. No dobra, no to idziemy do telefonu. Mam kolejne zlecenie, drogi cleanerze. Chwila, chwila. A co z poprzednim? Miało nie być żadnych glin. Hmm, cóż, nie zawsze dysponuję dokładnymi informacjami. Wybacz, drogi kolego. Nigdy nie bywam na miejscu, niestety. Wystarczy, mam tego dość. Zdecydowanie mam tego dość. Chwila, chwila, co masz na myśli? Do kogo mam się teraz zwrócić w takim bądź razie, jeżeli chcesz odejść? Szczerze mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. Na raziuwa.
Telefon, odgłos wybierania numeru. Hejo Joe, tu Bob Learn. Gdybyście mnie potrzebowali, to jestem dostępny do waszych usług. A już myślałem, że zostaniemy tylko kumplami od pokera. Tak się składa, że przydałaby się nam twoja pomoc. Znasz lokal o, o nazwie Klub czterdzieści pięć? Jasne, oczywiście, kto go nie zna. Właściciel leciał sobie w kulki, więc nadszedł jego czas. Mhm, oczywiście, że tak. Możesz spodziewać się trzech sztywniaków i jednej lub dwóch strzelb. Planujemy urządzić mu wystrzałowe przyjęcie. <laughs> Zajmę się wszystkim jak zwykle. No to co? Zakładam kalosze i lecę. No i mamy. Okej, samouczek. Niektóre obiekty można wykorzystać, aby narobić hałasu i odciągnąć uwagę przeciwników. Użyj zmysłu czyściciela, żeby znaleźć takie obiekty. No to już zerkamy przy pomocy tego długiego klawisza na klawiaturze, jakim jest Shift. Okej, mamy rzeczywiście trzy ciała. Okej, i dobra, dwie strzelby. Mamy, mamy, tak, mamy coś nowego, czym jest dźwięk oraz zrzut ciała. To jest chyba akwarium, tak mi się wydaje. No dobrze, zerknijmy, zerknijmy w takim bądź razie szybciutko. Tutaj jest dźwięk, tutaj jest dźwięk. A więc uwaga, idę uruchomić dźwięk. Uciekam. Okej, okej, to już wszystko wiemy. O, to ja sobie pozwolę szybko tutaj w takim bądź razie. Oj, oj, oj. No dobra, było gorąco, ale na szczęście się udało. Tam u góry jest broń. Broń, którą należy skubnąć. Mam nadzieję, że nam się to uda. Uciekam. Czyszczę, czyszczę, czyszczę. Słuchajcie, jakbym się tutaj... To nie jest chyba dobry pomysł. Nie, to nie był dobry pomysł. Nic, no trudno. Zaczynamy. Podejście numer dwa. No dobra, już przynajmniej wiemy, jak działa dźwięk. I jest to niezbędne do tego, żeby móc przejść dalej. O, właśnie w ten oto sposób. O! Fuks, słuchajcie, fuks. Ale dzięki temu mam możliwość zabrania tego, co nasze. Okej, okej. Mam nadzieję, że tutaj będę mógł się schować. Oby.
Udało się na fuksa. Okej. Jeszcze szybciutko posprzątam. No dobra. Mamy to. Mamy to. Teraz mamy ciało. Mamy ciało w tym miejscu, pośrodku sali. Okej. No dobra, spróbujemy je drapnąć w takim bądź razie, jak tutaj ten pan idzie. Pan z pałą. Aha, tak po prostu. No dobrze. Gdzie to ciało teraz? Tam jest zrzut ciał. Mhm, okej. Skoro tam jest zrzut ciał, tutaj mamy jakąś antresolę u góry, schodami do góry. Mhm. Spróbujemy teraz wyjść. Ogarnąć tutaj co nieco. Krewki. Zerknijmy, jak to tutaj działa. Tutaj mamy możliwość ukrycia się w razie czego. Aha, i tutaj są schody, gdzie jest zrzut ciał. Okej, okej, no dobrze. No dobrze. Zerknijmy zatem. O, było blisko. Okej, uciekaj pan, uciekaj. A kysz, nie macie. Już, już, panie wąsaczu. Wąs jest większy od pana. Pana wąs, pana wąs. Okej, dobra, ale przynajmniej już wiemy, że uruchomienie... Okej, czyścimy jeszcze szybko krewkę. O, tutaj, tutaj też będzie łatwo. Będzie łatwo, super. To już będą dwa ciała w takim bądź razie. Oj, oj, oj. Żebym tylko się nie zdradził. Dobra, dwa ciała przygotowane, jeszcze tylko trzecie. Ale myślę, że z tym trzecim powinno iść w miarę, w miarę łatwo. O właśnie, chociażby, chociażby na takiej zasadzie. Okej. Idziemy, idziemy, nie śpimy, nie śpimy, lecimy. Okej, dobra, mamy trzy ciała, mamy już trzy ciała gotowe do zrzutu. <laughs> To były jakieś piranie, zdecydowanie to były piranie. Słuchajcie, tutaj musimy się szybciutko ukryć. Jeszcze nam krwi tylko brakuje. Jeszcze nam brakuje krwi. Okej. Myślę, że spróbujemy... Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie. Szybciutko musimy się schować. Robi się gorąco. Gorąco, niby tylko krew, a jednak.
Oj. Nie wiem, ile jest procent. Nie mam zielonego pojęcia, nie zdążyłem zauważyć. Mam nadzieję, że wystarczająco. Jeżeli nie, tutaj mam jeszcze resztki krwi. Jeszcze są resztki krwi. Jak to tutaj wygląda? Wow, mało. Zdecydowanie mamy za mało krwi pozbieranej. sześćdziesiąt osiem. Hmm, czyli trzeba będzie jeszcze wejść. Wejść w tamto. Ale nie, słuchajcie, mamy jeszcze u góry przecież krew. Dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Już wiem, już wiem, jak to zrobię. Już wiem, jak to zrobię. Okej. Już mam pewien chytry plan. Biorę ciało. Zrzut. Pięknie. Te ryby są strasznie żarłoczne. Zdecydowanie tak. Oj tak. <laughs> Come on. Uciekaj, uciekaj. Nie macie. O, nie ma nic ciekawego. To nie dla dzieci. A kysz, a kysz. No, come on. Come on, zaraz puścimy muzyczkę, będziecie tańcować, że hej. Dobra, biorę ciało. Okej. Jest i one. Te ryby rzeczywiście. One nie mają umiaru w żarciu. Nie znają umiaru w jedzeniu. No dobre. Ale czy mi się wydaje, czy one się większe zrobiły? <laughs> Jak podjadły. Bęben im wywalił? Czy co? <laughs> No dobra, teraz mamy taki chytry plan. Teraz mamy taki chytry plan. Uruchomić tutaj dźwięk. I spróbuję się tutaj przedostać. Tu jest strzelba przecież jeszcze. Szybko ją biorę. Okej. Jest. I tu jest ta krew, o której wam mówiłem. Mam nadzieję, że to wystarczy. Oby to wystarczy. Jest, jest, mamy to, jest, mamy to, udało się. Udało się. Pięknie. Bardzo ładnie. Uff, uff, to była rzeczywiście disco gorączka. Dobra, super kochani. Dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. Zapraszam do kolejnego. Szczerze mówiąc, to nie wiem, ile ta gra ma odcinków. No ale przejdziemy, przejdziemy przez nią razem. Zapraszam już teraz. Okej, dajcie łapkę w górę. Dajcie subika, jeżeli nie subujecie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć, czołem, hej!